Piąte Forum Gazety Pomorskiej, bardzo dobra impreza rolnicza gromadząca rolników, instytucje okołorolnicze, firmy działające na rzecz rolnictwa.
Prawie połowa klientów grupy S G P to rolnicy. Rolnicy teraz inwestują bardzo intensywnie, dlatego że inwestycje w rolnictwie są wspierane ciągle przez Program Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Mamy bogatą ofertę dla rolników, chcemy ich ubezpieczać, fantastyczne wykłady, ciekawi prelegenci, ogromne zainteresowanie, no i nasza obecność konieczna tutaj.
Centrum polskiego rolnictwa, jakim jest Kujawsko-Pomorskie, gdzie są dobrzy producenci nie tylko trzody chlewnej, ale także wszystkich innych gałęzi rolnictwa. Warto się spotkać z tymi ludźmi, warto posłuchać.
Uczestnicząc w takim forum, spotykając się z rolnikami, z przedsiębiorcami, człowiek się też wiele uczy, a nigdy nauki dość i wiedzy. Także jest to dla mnie dobra sposobność rzeczywiście, żeby poznać te problemy, które nurtują ludzi.
To ja uważam, że rolnictwo jest częścią gospodarki i tam nie ma ideologii, tylko jest tak inwestowanie, postęp, wiedza, pracowitość, potencjał i to będzie wpływało na to, czy nasze rolnictwo, to, które istnieje, będzie konkurencyjne w Europie.
Zmienia się sytuacja, zmienia się rolnictwo, jest globalne, pojawiają się nie tylko zagrożenia rynkowe, ale również pojawiają się niewystępujące wcześniej albo nie w takim natężeniu zjawiska przyrodnicze, które bardzo niszczą rolnictwo. Państwo musi pomagać oczywiście, ale rolnicy muszą pomagać sami sobie.